Serwus, Bier Freude, cześć przyjaciele piwni, fani piw bawarskich i niemieckich. W drugiej części odcinka o browarze Bräu im Moss, to jest, pamiętajcie, Górna Bawaria, miejscowość Tüßling, malownicze okolice, blisko austriackiej granicy. Górna Bawaria, czyli nie dolna, tylko górna, to jest tak środek jakby Bawarii. Tam jeszcze Alp Wysokich nie ma. Tam browarów jest dosyć dużo w tym rejonie. Oczywiście ja wam zawsze rodzinne browary przedstawiam w większości. To jest między innymi rodzinny browar. Piąte pokolenie już tam zaczyna rządzić w tym browarze rodzina Minch. Przedstawię wam dzisiaj Weizeny. Trochę przyciszę muzykę może. Lubię, jak muzyka do piwa leci. Nie lubię po cichu pić piwa. Yy, Weizeny dzisiaj wam przedstawię. Zamówiłem trzy. Na zamówieniu i na <laughs> fakturze były trzy rodzaje Weizena. Przyszły tylko dwa. W tym po prostu jeden z Weizen yy, zwykły dwa razy, a Dunkela mi nie przysłali. No. Nie wiem, czy to specjalnie Bawarczycy zrobili, czy, czy, czy niespecjalnie, nie wiem. Może nie było na browarze Dunkela, może się ktoś po prostu majtnął. <laughs> Ludzki błąd, no. Może kiedyś się wam przedstawię Dunkela. Zaczniemy sobie, jak wiecie, poza ciemnym i jasnym Weizenem. Browar, browar warzy też radlery Weizeny. To jest bardzo fajna rzecz. Oraz yy, bezalkoholowe. Coś tu się kopci, nie wiem. Yy, no tego Dunkela nie ma, mówiłem, zaczniemy sobie od radlera. W Polsce nikt nie warzy takiego piwa na bank na sto procent. To jestem pewny. Połowa po prostu lemoniady cytrynowej, nie chemicznej, tylko prawdziwej z cytryn sycylijskich, a połowa po prostu Weizen. Ma dwa przecinek dziewięć alkoholu, osiem balingów. Czyli takie piwko no, idealne dla rowerzystów, sportowców, kobiet, które się chcą odchudzać, powiedzmy. No nie są za szczupłe, no to takie piwo właśnie będzie idealne, bo jest zredukowana ilość kalorii o czterdzieści procent. Jak wiecie, Niemcy wymyślili w ogóle radlery, czyli piwa cytrynowe, piwa z sokiem cytrynowym, o tak powiedzmy, nie? Każdy browar szanujący się w Bawarii, w Niemczech praktycznie warzy takie piwo. U nas to jest po macoszemu traktowane.
Nie ma mody, już kiedyś trochę moda była na to, ale przez to, że koncerniaki u nas włożyły radlery, więc ja się nie dziwię, że ludzie mają do tego seksualne podejście, nie? Do polskich radlerów. No ja też chemicznych wam bardzo nie polecam. Jakichś warek, tyskich, tamtego typu żywców. To świństwo, no do mycia opon się to tylko nada, jak radlery pijecie, to tylko z prawdziwym sokiem z cytryn, czy tam no, z innych owoców ewentualnie, pomarańczy, coś w tym stylu. Zobaczymy, jak to na smak wpływa. No w zapachu tutaj nie będziemy się jakoś rozwodzić. Wiadomo, że powinno być trochę wajcena, trochę yy, tej lemoniady. No jest trochę cytryn, praktycznie. dwa przecinek dziewięć alkoholu, więc takie piwko wypijecie, no to nic wam nie ma praktycznie. Mm, bardzo dobre te piwko. Ile ono ma kalorii? No nie piszę dokładnie ile, ale czterdzieści procent jest y, obniżone w stosunku do klasycznego wajcyna. W smaku bardzo dobre. Takie typowo kobiece piwo. My na targach, czy w ogóle, no jak już jeszcze z piwem też na targi, dużo dziewczyn właśnie takich piw szuka, jak wajcena właśnie, albo z sokiem bananowym, albo z cytrynowym sokiem, no. Jest, jest, jest zapotrzebowanie na, na takie piwa właśnie. Nie, nie jest gorzkie piwko, jest słodkie. Nie jest bardzo słodkie, ale też no nie czuć tej goryczki. Na upały takie piwo, no pff, idealne to jest. Naprawdę, no. Jako że o piwie rozmawiamy, no to wśród piw to takie piwo chyba, no kwasów za bardzo, wiecie, nie lubię. Są kwaśne, chociaż też są dobre na upały. Czy polskie Grecer, czy grodziskie inaczej, też jest bardzo dobrym piwem na upały. Jest jedyne, pamiętajcie, Grecer to było grodziskie, było jedyne piwo, które wytrzymywało w, Afry- w Afryce. Rommel zamawiał właśnie w Grodzisku całe skrzynki Grodziskiego i szły do Afrika Korps. Tam żołnierze mogli czy, czy, czegoś się napić, jakiegokolwiek piwa, bo to jedyne piwo właśnie takie pszeniczne. One były wędzone, też ten słód, pamiętajcie, ktoś nie wie, Grodziskiego nie zna, to, to, to one jedynie wytrzymywało upały afry, afrykańskie. Więc jak widzicie, piwa, lekkie piwa pszeniczne są najlepsze na, na upały. Tylko wam bardzo polecam. Te piwko, no jeżeli byście gdzieś udało wam się takie piwo zdobyć na bazie Radlera, no to super. Zobaczycie, że to naprawdę jest warte.
Widzę, jak ludzie piją te, te warki jakieś cytrynowe albo desperadosy, jakieś, no to no żal mi takich ludzi po prostu, nie? Ktoś lubi parówki za trzy złote z Biedronki? No można jeść, no ale, no ale po co, nie? Lepiej się napić czegoś dobrego. Dobra, <laughs> to nie będę gadał. Klasycznego Weizena weźmiemy teraz na tapetę. To już będziemy bardziej do tego <laughs> wymagający. dwanaście balinga, pięć dwa alkoholu. Chmielone na pewno Hallertauerami, bo tak podaje browar. Browar w ogóle tylko sprowadza z Hallertau Weizeny, czy Weizeny, zagadam. Sprowadza chmiele. Na razie mam krystale, bardzo mocno gazowane piwo. Zobaczcie, jak tu się, co tu się dzieje na dnie. Heh, normalnie tornado tego gazu. Pierwszy raz widzę, żeby tak fajnie gazowało piwo. Ale troszkę tak źle nalałem. Chciałem, żeby drożdże też poszły. O, ja lubię tak nalewać piwo. Niektórzy tak nie nalewają, tak nalewam, żeby trochę się odgazowało. Jeszcze tam na dnie te drożdże. Później wlejemy. Jak wiecie, <clears throat> albo nie wiecie, Weihenstephan, tu mam nie na darmo szklankę, najważniejsza, najlepsza uczelnia na świecie piwowarska, a jednocześnie instytut naukowy, yy, państwowy, w ogóle instytut naukowy, który pieczę ma nad wszystkimi browarami w Bawarii, w ogóle chyba w całych Niemczech też. I oni mają obowiązek też dochowania jakby wierności klasycznych piw bawarskich. Zbierają wszystkie próbki chmielu, mają bank drożdży, który można tam nad browarem obowiązek mają dostarczać co jakiś czas swój szczep. I tak samo działa to w drugą stronę, gdy jakiś browar ulegnie, nie wiem, spaleniu, zniszczeniu, czy, czy jakaś, powiedzmy, jakiś szczep zanika, czy mutuje. Weihenstephan zawsze ma bank drożdży tych, tych prawdziwych, tych no, klasycznych piw bawarskich. I co ciekawe, no, tych szczepów jest bardzo, bardzo dużo. Do samego Weizena szczepów jest, nie chcę was okłamywać, czy to jest dwadzieścia, czy, czy sto, ale to jest bardzo duża ilość y, tych szczepów. Do każdego z tych stylów też bawarskich, z Hellesa, z Pilsa, no, no, z Märzena, no, bardzo dużo jest tych szczepów i, i browary no, korzystają z tego, że, że mają taką bogate właśnie Bawarczycy w ogóle tam pulę tych drożdży.
U nas w Polsce nie jest to znane. Browary robią właściwie na dwóch czy trzech szczepach. Jeżeli to są płynne drożdże, no to bardzo dobrze. Coraz więcej polskich browarów, małych browarów oczywiście, bo ja nie mówię o przemysłowych browarach, które warzy wajceny, no posiłkuje się już właśnie płynnymi drożdżami, nie sucharami. Pamiętajcie, nigdy na W B zero sześć wybitnego piwa nie zrobicie, nie napijecie się. To jest zawsze taki erzac, no. To jest taka, no, tak jak z salcesonu nie można zrobić szynki, tak z W B nie można zrobić, no, dobrego wajcena. Czy bardzo dobrego wajcena. Dobra, jeszcze trochę siadło. Jeszcze drożdży troszeczkę namieszamy. O. To jest przepiękny widok. Tu jeszcze dolejemy, a już nie ma. Ten radlerek, wam powiem, to ma też bardzo dużą wadę. Czy radler, ten, ten to się nazywa Krachel Weisse. Czy inaczej takie piwo, no, no weekendowe, można coś takiego powiedzieć. Zobacz, jak pięknie drożdże. Takie piwo ma tą wadę właśnie, że no, no jedną duszkę można wypić, no tak wchodzi fajnie. A Weizen ten już jest tak, trzeba się podelektować. Bardzo ładny kolor. Taki ciemnożółty. W zapachu jest banan. To już dobrze świadczy o tych, jak wam mówiłem, no jeden z kilkunastu drożdży, szczepów drożdży na pewno używanych w bawarskich browarach. Jak w smaku. Wytrawny, wytrawny Weizen, ale jednocześnie dużo, dużo banana. No i goździk, jest goździk. Nie jest takie słodowe te piwo słodkie. Te niektóre Weizeny są takie, właśnie mówiłem wam kiedyś. No duże browary takie mają skłonność ku temu. Małe browary szlachetne właśnie robią bardziej takie wytrawne Weizeny. To jest jeden z, właśnie po tym poznać, że to jest do, należy do rodziny <laughs> takich, no może nie wytrawnych, no czy wytrawnych w smaku, ale szlachetnych o pochodzeniu, tak bym powiedział, nie? Sami bawars, bawarscy piwowarzy, piwowarzy najbardziej jakby no, szanują, cenią właśnie te szczepy wytrawne bardziej niż, niż, niż takie słodkie, typowe banany. Nie? Wiadomo, skąd się później wzięło w przemysłowych piwach, no wręcz dodawanie nawet soku bananowego, już takie piwa się spotyka. No ale to mówimy o jakichś tam powiedzmy zachodnich piwach, takiego niskich lotów marketowych, nie? Za powiedzmy za trzydzieści centów, no za pięćdziesiąt centów, bo są takie piwa za pięćdziesiąt centów, no, które nie, poza wodą tam i chemią, no, piwa, piwa nie, nie, nie przypominają, no ale właśnie tak smakują wajceny takie marketowe, nie? Sama słodycz, no. Jeszcze raz wrócimy.
Weizeny, jak wiecie, z temperaturą zmieniają smak bardzo. Nie powinno się ich bardzo zimnych pić. Niektórzy lubią bardzo zimne weizeny pić, ale tradycyjna, powiedzmy taka starszyzna, <laughs> jakbym to powiedział, bawarska, lubi te weizeny pić trochę cieplejsze, wręcz nawet je podgrzewają w kubełkach z ciepłą wodą. Starsi tacy górale bawarscy lubią właśnie ciepłe weizeny. Wtedy się in-, inne w ogóle całkiem frakcje smakowe. Nie będę wam tych związków tutaj przytaczał chemicznych, bo to są dwa takie główne związki, trudne nazwy mają. Co przeczytacie. One odpowiadają właśnie głównie za, za smak weizena, taki bananowo-goździkowy. Kwas ferulikowy też, no. Tu dużo, dużo w, w czasie warzenia weizeny są, tam będzie może, weizeny są dosyć skomplikowanymi piwami w warzeniu i tak jak lagery. Bardzo dużo tu zależy od smak, smak weizena przede wszystkim zależy od raz drożdży, dwa temperatur i przerw, jakie są, jakie w ogóle są przerw, trzy od dekokcji i cztery od sposobu fermentacji, czyli długości terminu, temperatur fermentacji. To wszystko, no to jest, jak my to pomnożymy razy wszystko, każdy składnik przez siebie, no to mamy no, nieskończoną ilość wariacji weizena. Oczywiście to wszystko jest w pewnych granicach. Jak skończycie Weihenstephan w Monachium, tą szkołę, no to będziecie dosyć dobrze wiedzieli, jak się weizeny warzy klasyczne, nie? Domowymi warunkami oczywiście też można uwarzyć weizeny, czy w takich rzemieślniczych małych browarach, ale jest to bardzo, bardzo trudne, uważam. Jeżeli komuś wyjdzie taki Weizen, no to bardziej jest przez przypadek, niż jest to pod kontrolą. Tutaj naprawdę technologia i wiedza bardzo, bardzo dużo odgrywają rolę, żeby Weizen wyszedł no, wybitny, powiedzmy, o. Tak jak te weizeny, które Wam przedstawiam, w większości to są weizeny wybitne, wzorcowe. Szkoła, szkoła monachijska, piwowarska. Nie ma tu żadnych błędów, żadnych niedociągnięć, jak to <laughs> mówią klasyk, który już nie żyje, pan Siara, tak? To było. Gdzie tu są dociągnięcia? <laughs> Że pewne niedociągnięcia są. Tak, to było w tej klasy, klasyce. Ale wracając do weizenu, no.
Ja wam staram się przedstawiać te, te piwa, no raczej z górnej półki. Może nie zawsze to są Maybachy, no ale ta, przynajmniej ta, ta S-klasa w piwo, w piwowarstwie, no to przynajmniej ja zawsze przedstawiam, nie? Nie zajmuję się Ferrari ani Rolls-Royce'ami. I niektórzy się może tym zajmują, czy belgijskimi jakimiś tam e, piwami. No, ja na Belgach się nie znam. Szanuję bardzo Belgii, chociaż nie lubię Belgów, bo no, nie, nie, nie mogę pić Belgów w sumie, bo są bardzo, bardzo słodkie i słodowe. Poza tam dzi-, dzikimi piwami belgijskimi, no to właściwie no, nie służą mi za bardzo piwa belgijskie, dlatego no, nie wiem, może z, we krwi, że mam tam parę procent bawarskiej krwi, a może dlatego kocham te piwa, głównie z Bawarii. No, no nie przeciągam. Bardzo Wam polecam ten browar jeszcze raz. Piwa wybitne. Nawet ten Radler jest dla mnie wybitny, bo u nas czegoś takiego nie ma. Nikt nie warzy w Polsce czegoś takiego. A jak warzy, to ja nic o tym nie wiem. I tą drogą jeszcze chciałem Was zaprosić na ostatnie chyba w te lato spotkanie ze mną. Można się spotkać na rynku we Wrocławiu. Od, to będzie drugi, czwarty sierpień, tak? To będzie feta. To jest festiwal tam serów, wina, piwa. Można się ze mną spotkać przez trzy dni, pogadać o piwie. Komuś coś mogę wyjaśnić, ktoś czegoś nie wiedział. O piwach bawarskich będę też lał oczywiście. Piwa lane będą bawarskie z browaru L, którego jestem jakby opiekunem takim merytorycznym, <laughs> tak to określił, opiekun merytoryczny działalności na, na Polskę, przedstawicielstwa browaru L. Będzie można, można spotkać. Oczywiście będzie też zespół, najlepszy chyba polski zespół. Według mnie mocna strona bluesa i zjawiskowa Monika na wokalu. Bardzo Was zapraszam na spotkanie ze mną, z dobrym piwem, z dobrą muzyką. Trzymajcie się, nie pijcie chemicznych piw, tylko naturalne. Cheese prost.